Cześć, z tej strony Błażej z kanału BricKowski i słuchajcie, na ostatnich LEGO Newsach pokazywałem wam właśnie Fortecę Eldorado, która już jest w tym momencie tutaj na reklamie, ponieważ można już ją kupić, ale słuchajcie, też od kilku dni czekałem, aż w końcu na stronie pojawi się ten oto zestaw, czyli kamera Walta Disneya, a to z jednego powodu, który przedstawię wam za chwilę. Zapraszam do oglądania. Nie będę was dłużej trzymał w niepewności. Powodem, dla którego czekałem na ten zestaw, jest to, że słuchajcie, do dziewiątego lipca, czyli jeszcze tak naprawdę jeden dzień, jeśli ja to nagrywam w sobotę, to do niedzieli dziewiątego lipca teraz mamy e, okazję zdobyć taki gratis, słuchajcie, do zakupów właśnie za zestawy Disney do czte-, za czterysta siedemdziesiąt złotych minimum. I słuchajcie, ten zestaw już jest w przedsprzedaży i klikając sobie w to miejsce, dodając go do koszyka, słuchajcie, tutaj ten zestaw wchodzi nam jako gratis do zakupu. Także kupując teraz do dziewiątego lipca ten oto zestaw, zdobylibyśmy ten gratis i oczywiście zapłacilibyśmy w około właśnie pierwszego września, kiedy ten zestaw będzie wysyłany, e, dopiero, e, za niego byśmy zapłacili i wtedy do nas by dosłali ten brakujący jeszcze set. Także ja będę na pewno rozważał tą opcję, ponieważ no słuchajcie, zestaw jest naprawdę bardzo ładny, a poza tym ten gratis może nie wrócić. Co prawda jest duże prawdopodobieństwo, że wróci, ale mimo tego, nawet jakby wrócił w, w późniejszej partii roku, to raczej nie będzie lepszego zestawu, e, żeby, e, kwalifikował się na tą kwotę, słuchajcie, tego z gratisu tak naprawdę. Ogólnie cena, nie ukrywam, że jest dość wysoka. Co prawda wiadomo, licencje i tym podobne, no ale jednak osiemset jedenaście złotych zamek Disneya tutaj lepiej się, e, oczywiście w tej cenie w porównaniu do klocków, do, do ilości klocków, którą dostawaliśmy za tą cenę, lepiej się moim zdaniem tutaj plasował, a ta kamera, no prawie pięć stów za osiemset klocków jest to sporo moim zdaniem, naprawdę. No ale dostajemy tutaj, słuchajcie, sami zobaczcie co, jeśli nie widzieliście zdjęć wcześniej, to chociażby tutaj ta podstawka, słuchajcie, pięć minifigurek, to jest naprawdę sporo, dwa nowe odlewy, Bambi i Dumbo. E, Dumbo chyba się nawet mówi bardziej, <laughs> ale słuchajcie, jest to taki słonik oczywiście kultowy z Disneya, no i sarenka, chyba nikomu nie trzeba tych postaci tutaj przedstawiać. Mamy też myszkę Mini i Miki, e, w czarno-białej wersji, słuchajcie, i ta myszka Miki chyba nie jest unikatowa, chociaż tutaj się mogę mylić, na pewno Mini ma unikatową główkę w postaci takich rzęs nadrukowanych, czy tam brwi, nie do końca <laughs> ten, jeszcze zobaczyłem dokładnie, czym one są tutaj te malunki. No i oczywiście El, creme de la creme, czyli figurka samego Walta Disneya, słuchajcie. Szczerze powiedziawszy, myślałem, że on będzie w takiej właśnie wersji też czarno-białej, ale jest w takiej wersji, że tak powiem, no realistycznej, także super. No i element tej taśmy, na której każdy kadr jest innego filmu Disneya. To jest genialny zabieg moim zdaniem. Sama kamera jest poprawna. Tutaj trochę mi się nie podoba ten zabieg, że Zrobiono tutaj tę taką podstawę z light bluish grey, żeby to się nie rozjeżdżało. No ale to jest taki mały szczegół. Nie wiem, jakoś to mi nie podpasowało. Fajne jest to wykorzystanie tej właśnie tutaj kamery, tych części kamery jako dwa tutaj takie, e, okrągłe, e, części. Dodatkowo jedynka i mamy setkę na samej górze na stulecie Disneya. Naprawdę pięknie się to prezentuje wszystko, ta srebrna tutaj szata graficzna tych klocków też współgra z tym pudłem idealnie tak naprawdę. Mamy korbkę, jestem ciekaw, czy ona będzie coś tam robiła w środku, szczerze powiedziawszy. No i zobaczcie sami. Szkoda, że teraz nie można powiększać tych zdjęć, bo kiedyś chyba tu można było powiększyć, a teraz sama strona się powiększa, jak widzicie. Także niestety wam tego nie powiększę, ale zobaczcie, jak to jest pięknie tutaj porobione w środku. Można włożyć figurkę Walta Disneya do środka. I tu mamy też dwa rzadkie elementy, które się chociażby pojawiały w domku z Up. E, przeźroczyste bary. Mamy też takie disze wielkie, czarne. No naprawdę fajnie. Ogólnie na początku myślałem, że ten element tutaj jest zastosowany jako jeden klocek z Mario. Ta była taka w kolorze zielonym, też była jako taki element i myślałem, że to jest po prostu w czarnym kolorze, ale tu wszystko jest widać zbudowane z mniejszych klocków, także fajnie, fajnie. No i jestem ciekaw, jakiej długości jest w ogóle ten klocek i ile to będzie w ogóle, e, że tak powiem, warte na rynku bricklinkowym, bo to jest naprawdę unikatowe, unikatowa część. Słuchajcie, tutaj ta korbka pokazuje, że da się nią kręcić, ale czy ona coś robi? To jest dosyć ciekawe. Zobaczymy oczywiście, e, w praktyce. No i mamy też, to mi wygląda akurat na naklejkę niestety, chociaż mogę się mylić. Jest to oczywiście rzut z góry tej podstawki na minifigurki. Jest to jakby taka właśnie klisza, znaczy nie klisza, tylko oczywiście taki klips, e, filmowy. No i tu mamy powiększenie figurek. I słuchajcie, o to mi chodziło. Tutaj te brwi połączone z rzęsami. Trochę to <laughs> dziwacznie wygląda, szczerze powiedziawszy, ale jest to, e, unikatowa część, bo wcześniej to wyglądało inaczej. Mamy też ten właśnie print, e, kartki, która była w zamku Disneya i w gratisie tym właśnie, który teraz jest dodawany do zakupów do tej niedzieli. No i ten Bambi i Dumbo <laughs> naprawdę świetnie wyglądają, słuchajcie, te moldy. E, Jestem ciekaw, jak to się będzie prezentowało w realu. Naprawdę jestem tutaj bardzo miło zaskoczony, słuchajcie, bo tak naprawdę gdyby tych figurek nawet nie było, ani Bambi, ani Dumbo, daliby po prostu czarno-białe myszki i Walta Disneya, naprawdę ja bym był ukontentowany tak samo, jak jestem teraz. Znaczy, no mniej bym był, ale nie wiedziałbym tego, że jestem mniej ukontentowany, bo nie wiedziałbym, że takie świetne tutaj moldy mogą dać. A tak to naprawdę czapki z głów, ponieważ moim zdaniem bez nich nawet ten zestaw byłby i tak naprawdę genialny. Także to naprawdę genialny tutaj duży plus. trzydzieści siedem centymetrów wysokości, dwadzieścia jeden szerokości, słuchajcie. No i tak, pudełko w realu, zestaw prezentuje się w taki oto sposób.
Yy, tutaj zdjęcie. No i tyle tak właściwie z tego zestawu. Jest on oczywiście mniejszy niż poprzednie, które pokazywałem Wam na kanale, bo zamyka się w tej barierze pięciuset złotych. No i słuchajcie, trzeba tutaj coś niżej. Jest raczej taki zestaw, bym powiedział, zwykły, w sensie takim, że nie jest tam jakiś, wiecie, nawiązujący do e, jakichś poprzednich serii LEGO, przez to tutaj nie ma jakichś tutaj wiele notek e, o tym zestawie. Też miałem nagrywać filmik z zamkiem Disneya, który też mi się bardzo podoba i szczerze powiedziawszy rozmyślam nad nim pod takim względem, czy nie wziąć go jako zamek do e, Wesołego Miasteczka w moim LEGO mieście. Możecie napisać w komentarzu, ponieważ chciałbym wiedzieć też waszą opinię na ten temat, ale widziałem go na żywo w LEGO Store, jest naprawdę świetnym zestawem, bardzo mi się podoba. I nie będę go tutaj omawiał, bo jednak zestaw, jakby film jest poświęcony zestawowi kamery, ale chciałem wam tutaj jeszcze o nim napomknąć, że to oczywiście się już pojawiło. No i też zapytać właśnie, co sądzicie o tym pomyśle, żeby ten zamek kupić jako taki właśnie rozszerzenie do mojego miasteczka LEGO w oczywiście parku rozrywki, który tak jak przypominam wam, że też mamy oczywiście w moim parku rozrywki sam dworzec Disneya, także to by nawet się dosyć fajnie komponowało ze sobą, tak mi się przynajmniej wydaje. Także to jest pomysł do przemyślenia, mocnego oczywiście, bo tu już jest zestaw droższy, no ale naprawdę prezentuje się genialnie. Zobaczcie sami chociażby na tym, na tej grafice. Bardzo mi się podoba połączenie teraz tutaj tego Sand Blue z tym oczywiście takim nugatowym e, kolorem tych murów, co był chociażby hotel butikowy w tym wykonany. To jest naprawdę świetne. No i jeszcze na sam koniec chciałem Wam może pokazać ten oto gratisik, który byśmy dostali w upominku do zakupu Disneya i wydaje mi się, że ten pomysł z tą kamerą jest dosyć fajny, taki trafny, jakby się chciało ten zestaw zdobyć, bo tak naprawdę najmniejszym kosztem, jakim idzie, no bo dziesięć złotych więcej płacicie, yy, łapiecie się na ten gratis, no i to jest też gratis na stulecie. Ogólnie, głównie w tym gratisie jest wartym uwagi klocek taki jeden, który daje nam efekt właśnie wyświetlenia takiej myszki Miki sterującej, sterującą sterem statku. Naciskając tutaj ten właśnie świecący klocek. W ogóle to jest też ciekawe, że w gratisie mamy świecący klocek. Tam jest taka szybka nadrukowana, gdzie wyświetlamy właśnie na tym billboardzie przez to taki właśnie cień tej myszki. To jest akurat genialne, no i oczywiście unikatowy torsik, ale to akurat mnie aż tak bardzo nie rajcuje, jak ten sam mechanizm tego klocka. Coś podobnego mieliśmy w yy, chociażby Nawiedzonym Domu, tam była taka mumia, też podświetlana właśnie, żeby była wyświetlana na tym billboardzie również. Yy, I też taki zabieg pamiętam w Stranger Things, tylko tam były nadrukowane kropki same, żeby to podświetlało konkretne litery na ścianie, a tutaj mamy grafikę myszki Miki, także to jest naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawe i to mi się podoba w tym gratisie. Yy, także, tak jak mówię, przemyślę to, napiszcie w komentarzach jeszcze, co wy o tym sądzicie, pomyśleć, czy by ten warto zestaw właśnie w tym terminie sobie zakupić, czy jednak poczekać, bo nie wiem, czy ten zestaw też jest prawdopodobieństwo, że on jednak stanieje, no bo słuchajcie, sporo, spora akurat cena za niego musimy zapłacić jednak. osiemset złotych, znaczy osiemset klocków za pięćset złotych prawie, to jest naprawdę potężna moim zdaniem cena, mimo tego, że nawet jest ten zestaw na licencji, także mi się ten zestaw podoba. Nie wiem za bardzo, gdzie mi się on, że tak powiem, przyda, ale na ekspozycji na pewno fajnie by się prezentował. Jest to taki moim zdaniem zwieńczenie stulecia, bo jednak ta figurka Walta Disneya, ja ogólnie nawet mówiłem, że szkoda, że Walta Disneya nie dali do tej serii Disneya właśnie na stulecie. Bardzo żałowałem tego, mówię, no przecież taką okazję stracili. No a to jest w zestawie, także tutaj właśnie zarezerwowali to na inną okazję i to mi się naprawdę bardzo podoba. Także napiszcie, co sądzicie o tym zestawie i możecie mi poradzić, czy kupować ten zestaw, czy nie. Chociaż pewnie jeszcze przed y, publikacją tego filmu sam zdecyduję, jak będę robił. Także dzięki za oglądanie, do zobaczenia, do następnego i cześć!